Yeah!
No i
Dobra, trzy, trzy, no Jezu, cicho. Trzy, no.
Idę siku.
No. No serio? Dobra, trzy, cztery. Siemaneczko widzowie, tutaj nExo, po mojej stronie jest Kaiser, po mojej prawej stronie jest Kajzerka, po lewej jest Lina. Takie mamy ksyweczki i lecimy, join game klikamy i lecimy z grą. Trochę, trochę takie mocne wejście, ale przepraszamy widzowie, musieliśmy wymyślić, musieli,
No i o, od razu zostałam zabita.
musieliśmy wymyśleć ksyweczki i tutaj bambiczek leci. Dobra, ja uciekam w tą stronę. Tutaj jest jakieś przejście, fioletowy świat, ale to nic. Nikt... Goń mnie, Michael Jordan! O kurde, zaklinowałem się. Widzowie, pomóżcie, proszę was. Możecie w komentarzach napisać e, pozdrowienia dla, ym, dla Liny, ponieważ ma y, za kilka dni urodzinki. Y, I dla, i dla Kajzerki, ponieważ przypomniała mi, że też ma za kilka dni urodzinki, więc możecie w komentarzach dać subika, y, jakby możecie dać subika, lajka, a w komentarzach możecie napisać jakieś życzenia dla nich. A tutaj uciekamy, It's Lemin y, zginął, czyli Kajzerka nasza. Tutaj... O kurde! Jezu, jak się przestraszyłem! Uciekamy przed tymi wszystkimi. Lena, weź mnie! <laughs> Lina, Lina, Lina! Uciekaj, <laughs> uciekaj! Uciekaj, uciekaj! O, Jezu! Przepraszamy was, widzowie, ale Lina tutaj coś skiepściła. Lecimy. Weź mnie! Weź! Weź! Uratowała! Uciekamy, uciekamy.
Dobra.
Big Mac. Gość, co się nazywa Big Mac. Chyba lubi Big Maci. Chyba lubi Big Maci z...
Co?
Co tam?
Łucja! Kto to jest?
Kto to jest Łucja?
Lalki Łucja, Jezu!
Kto to jest Łucja? Kurde!
No i umarłam!
Ej, ale kto to jest Łucja?
No, moja lalka!
Lina. Ja się sunę.
Lalka Barbie.
Wzięła mnie pod pachę! Lecimy, dawaj!
No dołączyć do gry. Ajajaj.
Niech ona mnie uratuje. Brawo! Uuu. Cicho, pro, don't, don't be angry.
nExo!
No, ja umiem angielski. Dobra, uciekamy. Mamy już dwie i pół minuty nagrania. To jest jakiś sukces. Siema, Lina.
Siema.
Lecimy, lecimy. Ja tu nie wiem, o co chodzi. Znowu jakiś gostek dead. Tutaj jakieś yy, mamy te, te, te rzeczy. Dobra, idziemy, idziemy może kogoś uratować.
Ogólnie wiecie, widzowie, że mam, że mam lalkę Łucję, mam lalkę Huberta i mam lalkę Lenę.
Ben. Ej, wygrałem.
One są takie fajne, takie ekstra. Ja Ja się nimi ciągle bawię i one tutaj siedzą.
Dobra, ale ty nam nie, nie opowiadaj historii z życia, tylko grajmy w tego Robloxa, bo tutaj na tym polega film, że gramy we Wada, a nie ty, że na, a nie ty nam opowiadasz historie z życia wzięte. Dobrze widzowie, że uratowałem...
Przed sześciu lat.
Dobrze widzowie, że uratowałem wasze uszy, bo byście nie wytrzymali, jak ona cały czas gada. Dobrze, lecimy dalej.
Ale czasami będę o nich mówić. Czasami będę ich
Ale po co? Przecież ty dziecko masz dalej wspomnienia. Lecimy dalej. Gra się rozpoczęła. Gra się rozpoczęła. Lecimy.
Mam ciągle
Ej, ja mam najlepszą kampę. Tu nikt nie wejdzie. Patrz, jaki ziemniak.
O Boże, jaki ziemniak.
O, ty grasz w tą samą grę? Jesteś w tej... Uuu!
Nick ma zestrzelony.
Uuu! Ej, to my jesteśmy w tej samej gierce.
Ziemniak.
Siema, ziemniak.
Ziemniak.
Pik, pik, pik. Pomocy, widzowie. Zaklinowałem się. Niki, Niki. Sniki piki. Wow. God damn.
Nexo, a ja...
Lenulita. Lenulita, gdzie ty jesteś? Lenulita. <laughs> Widzowie, też umiem, ja też uwielbiam, lubię, lubię mówić imiona tych lalek. Lenulita. Rozumiecie, jak nazwać tak dziecko Lenulita? Przecież to jest wspaniałe imię.
To nie jest moje dziecko, to jest moja lalka.
No ale ogólnie, że ładne imię po prostu. Ale tutaj nic nie mówcie, po prostu przepraszamy was, ale my się bardzo stresujemy, bo to jest nasz drugi film na kanale. Pierwszy w ogóle był bez cięć i Z W Z W. A, i w ogóle pozdrawiamy wszystkie Leny! Surprise! Okej, przepraszamy was, ale my po prostu się bardzo stresujemy, bo to jest nasz drugi film. Pierwszy był w ogóle bez cięć. No i tak to wyszło, no i przepraszamy was za to, ale teraz filmy postaramy się robić jak najlepsze. I postaramy się je jakoś montować, ale po prostu ja nie umiem montować i będziemy robili bez montażu, tylko po prostu cały czas gadali i przepraszamy, że wasze uszy już eksploduje, ale już przestaję mówić.
Nexo, czego ty tak szybko mówisz, widzowie cię tak
Nie no, zrozumiem, zrozumiem. Widzowie to są naj, najlepsi. Okej, my już uciekamy, spróbujcie. Ej, ja zostaję...
Widzowie, widzowie to są najlepsze mordeczki.
Ja zostaję w tym miejscu. No jak?
Dobra, Łucji.
Ej, ja nie...
nExo, gdzie ty jesteś?
Ja nie wiem, gdzie, gdzie jestem w ogóle.
Ej, ale słowo ma się.
Dobra, już weź, przestańmy gadać o tych lalkach. No ale już przestańmy o nich gadać, bo to już naprawdę... To już, to już trochę cringe'owo się robi, że my o nich tak cały czas gadamy.
Jezu!
Ja jestem w ogóle w jakichś podziemiach, tu nikogo nie ma.
A ja skakałam na...
No nie wiem, jak wy to robicie, jak wy to robicie? Czy wy nie umiecie uciekać?
Ej, ogólnie ja skakałam nad Zenkiem. Martyniuk. Tak.
Ale proszę tutaj nie pro... O kurde! Kto to jest?
To nie jest Ze Zenek Martyniuk, tylko to jest jak on? Włody?
A no to jest Mak... Nie, to nawet nie on.
To nie jest Makło.
<laughs> Ja go gonię.
Would have did.
To ja teraz jestem tym.
I said earlier.
Tym, co goni.
Yeah, that's what I would have did. <laughs> I said
Za mną goni teraz!
Go!
Przepraszam, przepraszam, gościu, już cię nie gonię, już cię nie gonię, zostaw mnie, proszę ciebie, proszę ciebie. Kici, kici. Dobra, zostawił. Idę uratować gostka.
Dzisiaj y, nExo się źle czuje, wiecie, no. Bo jakaś podziemna O, cześć.
When life gives
I don't like. Like to be dream, like to be dream. Barum, barum. Dobra. Ludzie, nie wiem, co tu się dzieje. Ja gadam w ogóle losowe słowa. Pick, pick me. Znowu deadnął. Ja zbieram w jakieś słoneczka. Nie wiem, po co te słoneczka są.
A mnie jakiś Superman goni.
Mm. Ja mam na razie chill. Ani razu nie zostałem...
Rozumiesz się.
Ani razu nie zdedałem. Tam widzę jakiegoś gostka, Supermana. No, na, ra na razie.
Goni ten
Na razie zostajemy. Jakiś, jakiś gostek. Ej, dobra, idę wam pomóc, bo to wiadomo.
Ej, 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 nExo, tutaj!
Ominąłem cię?
Tak. Oh my gosh. Tutaj! Nie tu!
<gasps>
Wracaj się tak tu! Szybko!
right, so
Nie, no Lena! Lenolita, znaczy.
Jakby Lena to jest moja lalka.
Ja czasami po prostu się wkurzam na tą lalkę, jak mówię do, jak mówię do linii, to się wkurzam na lalkę i mówię, mówię to imię, ponieważ to jest takie imię, że mogę się wykrzyczeć na to imię i po prostu szkoda, że Lini nie ma takiego imienia, tylko ona ma po prostu, ona ma po prostu Nina, a Kajzerka ma ten, Kajzerka ma Wiktoria, więc może mówmy po imieniach już, żeby wi wi widzowie tutaj zrozumieli.
A w ogóle, żeby wytłumaczyć takie coś, no to w grze mają inne imię, po prostu no takie, które, no po prostu, no wiecie, o co chodzi. <clears throat> Poczekajcie, bo tutaj coś, coś mi gardle. <clears throat> A jednak widzowie, przepraszam, jednak yy, w, moja siostra Wiktoria ma na imię Ola. Po prostu ma dwa imiona i myślałem, że ta Wiktoria to jest po prostu jej, jej normalne. Wiecie, no czasami błędy się zdarzają, tak najlepsze. Mają, że ja jestem najlepszy, to mi się też błędy zdarzają. No, nieważne, widzowie, tutaj jestem taki skromniutki. Cichutko. Okej, już zaczynamy kolejną gierkę, mamy już dziesięć minut nagrania, więc może za jakieś pięć minut kończymy niestety, widzowie, bo mamy jeszcze do nagrania trzy albo cztery nawet filmiki dzisiaj, bo chcemy na premierę naszego kanału trochę tych filmików wydać.
Biegnę za tobą.
Eee...
Nexo, gdzie?
Pizza z szczurem!
Co? Elo, elo, to ja, to ja, to ja.
Co tu się dzieje? Dobra, nieważne, ja uciekam dalej.
A ja jakby latam po dachu.
Ogólnie ta gra jest mega fajna. Szczerze widzowie, szczerze widzowie, em, ten... Ola powiedziała, że y, ta gra się spodoba y, y, widzom. No i jeśli tak, no to proszę napisać w komentarzu, y, czy wam się podoba, czy, y, czy chcecie kolejny odcinek z part dwa, jak to mówią. Z part dwa tego, e, tego, tego, tej, tej gry. No i no, możecie się spodziewać jakichś innych różnych gier, na przykład Grow a Garden, bo słyszeliśmy, że ta gra podobno jest teraz bardzo em, popularna i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Na pewno będzie filmik z Grow a Garden, z Hide and Seeka, bo to teraz stara gra i na, na pewno O G gracze pamiętają tą grę. Ja zarówno grałem w tą grę kiedyś. No i nie wiem, może z jakiejś... Em, z jakiegoś obby, kto pierwszy przejdzie, ponieważ chcemy robić jakieś zawody różne z tego. No i y, zobaczycie w, w swoim czasie, zobaczycie, jakie filmiki będą, tak? Spodziewajcie się bardzo fajnych różnych gier.
Tak, pozdro dla każdej Oli.
Bo Ola
No właśnie, pozdro, pozdro za każdej Oli, bo nasza siostra Ola dała nam pomysł na tą grę. I pozdro dla... Ka- wow!
Jezu!
Pozdro dla każdej Niny. I dla nExo. <laughs> Bo ja jestem nExo. I wiem, że dużo osób się tak nazywa, ale ja tą grę, ja tą nazwę wymyśliłem pięć lat temu, więc no, no szkoda. Dobra, lecimy dalej, nie...
Ty się już tak nie przygotowała.
O kurde. Gdzie ja jestem?
Gdzie ja jestem? Ja jestem znowu na...
Ej, utknęliśmy. <laughs>
Aha.
A to jest camping spot.
Co?
Szczur wleciał tutaj.
Jezu!
Crazy once. They locked me in a room. A rubber room.
O Jezu, pies mnie zabił. Pływam w wodzie.
Jak stąd wyjść?
Nie. Co, po co ja tu wskoczyła?
Nie wiem, to...
A ja wiem, gdzie wy jesteście. Łucja, wyjmij nas.
No i przeżyliśmy. Brawo. Wygraliśmy.
Łucja, Łucja. Łucja. Ej, bo la, moja lalka Łucja. Skrzywiona lalka.
No nie wiem, nie, nie wiem, co te dziewczyny widzą w tych lalkach. One w ogóle mają to takie realistyczne i one się opiekują jako dziećmi, ale już naprawdę przestańmy mówić o tych lalkach, bo to, bo to wkurza.
Dobra, już tak nie mówię.
Nina, wkurza to już. Okej, następna runda, przepraszamy, bo czasami mamy przerwy w takim mikrofonie, bo już mamy stary mikrofon i po prostu psuje się. I jeszcze dwie rundki i już ten filmik będzie zakończony. Przepraszamy bardzo, no ale po prostu mamy dużo w planie, musimy się jeszcze zająć w domu, ponieważ zostaliśmy sami. No i yy, tak to robimy. Okej. Okay. Runda się zaczęła. Już chodzą te głowy. Boję się, że zaraz jakaś na mnie skoczy i będę miał takiego jumpscare'a, że nie wyjdę z pokoju przez trzy dni, bo się będę bał. O, i Cylemin znowu zdedała. Nie wiem, jak ona to robi. Dobra. O, Rick and Morty! Idę do niego. Wow!
Jezu!
Ej, pomocy. Pomocy. Proszę.
Jakaś zupka chińska cię zabrała.
Proszę. Pomocy. Pomocy. Dziękuję. Dziękuję.
Jezu! nExo! nExo! Ktoś nas goni!
Dobra, idę do tej jaskini, co wy byliście. Zdyrałam.
Jak ty tam weszłaś?
Normalnie wskoczyłam.
Ja już nie pamiętam, jak tam się chodzi.
nExo, nExo, ominąłeś mnie! Na schodach!
All right, third time's the charm. See what we got here. We're done here. Time to go.
Skrzypek. Neksik, patrz.
<laughs> Dobra, widzowie, e, dziękuję za ten filmik i wszystkich pozdrawiam. Dziękuję za obejrzenie. Moja nazwa to nExo. Zapraszamy po więcej. Do widzenia.